Siemanko Polska! Uwielbiacie zaskakujące fakty? No to zaczynamy! Fakt numer jeden. Kameleony nie zmieniają kolorów tylko dla kamuflażu. Robią to również, aby regulować temperaturę ciała i komunikować się z innymi. Ciekawy język, co nie? Fakt numer dwa. Wiesz, że banany są radioaktywne? Zawierają potas czterdzieści, który jest izotopem radioaktywnym, ale spokojnie, nie zaszkodzą ci. Fakt numer trzy. Wieża Eiffla. No dobra, może nie Pałac Kultury, ale też robi wrażenie. Latem może urosnąć o ponad piętnaście centymetrów. Ciepło sprawia, że metal się rozszerza. Szok, nie? Fakt numer cztery. Ośmiornice mają trzy serca. Dwa pompują krew do skrzeli. Serce główne pompuje krew do reszty ciała. Fakt numer pięć. W kosmosie jest więcej gwiazd niż ziarenek piasku na wszystkich plażach Ziemi. Razem wziętych. Nieźle, co?